Ani już się nie biję. Wolę raczej stać na scenie i koncertować, niż wchodzić do oktagonu i się bić. Chociaż nie ukrywam, że sama przygoda była bardzo fajna i konferencję też mi się prowadziło sympatycznie i ciepło wspominam ten okres we Freak Fightach, kiedy nie było tam aż takiej patoli. No i w związku z tymi dość ciepłymi wspomnieniami dość regularnie śledzę sobie, co tam się dzieje, choć niekoniecznie często wam to relacjonuję. Od czasu do czasu w internecie pojawia się taka dyskusja na temat tego, czy freak fighty umierają, czy może mają się bardzo dobrze. Tutaj opinie są podzielone, ale to, co jest w temacie
Nie, no opinie są takie, że wszyscy mówią, że umierają, ale Boxdel zawsze wychodzi i mówi: aha, co ci ludzie gadają, <laughs> jest super, jest ekstra. No ja to tylko jedyną opinię, która twierdziła, że freak fighty nie umierają, no to Boxdel. Natomiast no 50% straciły freak fighty już łącznie. Były czasy, że sprzedawało to po 500 tysięcy pay-per-view, no teraz po 180, to jest nawet więcej niż 50% upadku.
branży bezwzględne, to na pewno liczby. I tutaj wydarzyło się coś ciekawego, bo dość rzadko sprzedaż na gali 28 na poziomie około 180 tysięcy
No dobra, 180 podobno sprzedali, ale no widziałem już bardzo dużo opinii, no bo tego nie ma nigdzie potwierdzonego. Tak po prostu powiedział rzecznik Fejmu. Rzecznik Fejmu też mówił różne inne rzeczy, nie zawsze się to sprawdzało. Mi się nie chce wierzyć w te 180 tysięcy pay-per-view. No, wydaje mi się, że to jest trochę podkręcone.
sprzedanych dostępów.
To, co jest jeden z najważniejszych rzeczy, ilość pay-per-view.
Plus minus tyle, ile naprawdę Boxdel ma wzrostu. Nie przekroczyliśmy 200 tysięcy.
Aktualnie federacja sprzedaje 1/3 tego, co 3 lata temu. I oczywiście pay-per-view jest droższe, a sama ta najnowsza gala była studyjna, więc też generowała na pewno o wiele mniejsze koszty, ale nie da się
No właśnie, no pamiętajmy tak, że to jest pay-per-view za 60 zł już, czy tam za 50. Dodatkowo walczą tam jakieś no-name'y całkowite, co świeżo, co wyszły z więzienia, tak jak na przykład Bomba, albo z aresztu, tak jak Szachta. No Szachta akurat nie walczył, ale prowadził. No to te koszty są też mniejsze, no bo no ile taki Bomba mógł dostać za walkę? To już nie są takie ogromne kwoty. Więc koniec końców i tak im się to mogło pospinać.
ukryć,